Wiem, dzieci moje ukochane, ja matka
Oprócz głosów dodatnich i ujemnych można napisać na swoich kilka ulubionych piosenek.
nowych ziemskich dzieci. O dzieci moje, to czyż mam się nie troszczyć o was, dzieci moje ukochane? Jak wy wciąż miotacie się, wciąż dzieci moje. Ale dlaczego nie rozumiecie, aby zaufać Synowi Bożemu, Ojcu Przedwiecznemu, Duchowi Świętemu? Narzekacie, płaczecie. Matko, pomóż! Matko, ratuj! Ale dzieci moje, gdy ja zwracam się z prośbą do was, pomóżcie mi, pomóżcie mi ratować świat! Weźcie do waszych rąk różaniec święty! To tak mało dzieci odpowiada na moje wezwanie. Tylko garsteczka mych dzieci. O dzieci moje! Mój syn umarł na krzyżu za cały rodzaj ludzki. Mój syn zmartwychwstał i pozostał z wami, abyście mieli życie wieczne. O dzieci moje ukochane, rozeznajcie, rozeznajcie, bo nie znacie dnia ani godziny, jako Syn Człowieczy przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Krótki czas, dzieci moje, krótki czas, gdy szatan wtargnął w centrum Kościoła.
Bóg Ojciec też płacze nad wami, dzieci moje. Słyszeliście głos Ojca Przedwiecznego i dzieci moje, wielka to łaska dla was. Ale i tak wiele dzieci nie wierzy, nie wierzy. Dzieci moje, Bóg jest niezmienny, Bóg się nie zmienia. Pomyślcie, dzieci moje, jako Mojżesz nawoływał, tak i dzisiaj Bóg nawołuje przez dusze, które sobie wybrał w całym świecie. Kocham was, dzieci moje, i przytulam do swego matczynego serca. A teraz proszę, dzieci moje, pomódlcie się, rozważcie drogę krzyżową, rozważcie przejść chwalebną różańca świętego. Błogosławieństwa dzieci moje udzielam. Błogosławię namiestnika Kościoła Świętego, a drogie dzieci, wszystkich sług w Kościele Świętym. I dziękuję Tobie, mój sługo, że przybyłeś wraz z mym ludem. Jesteś dobrym sługą i proszę, trwaj z mym ludem. Ojca, Syna i Ducha Świętego. Amen. Pokój dzieciom, pokój. Jest otwarte przed nami. Przepiękna jasność, przepiękne promienie rozchodzą się wokół.
Mateczko Najświętsza, jako róża duchowna, oddala się od nas powoli. W rączkach Mateczki Najświętszej przepiękne, złocisty różaniec, lśni przepięknym blaskiem. Na końcu różańca Boży krzyżyk, na którym jest żywy Bóg. Tuż nad Matką Bożą, Duch Święty jako gołębica, a w oddali za Duchem Świętym dłoń Boga Ojca w przepięknych chmurach. Boga Trójca Przenajświętsza powoli się oddala od nas. Mateczkę zakrywa przepiękny obłok. Mateczka Najświętsza, jeszcze raz pobłogosławi swoją dłonią w imię Ojca i Syna, Ducha Świętego.
Amen.
Niebo powoli się zasklepia. Matka Boża w sklepieniu nieba.